Cześć, witajcie, a ja jestem Fifi, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam historię Samukai'a z Ninjago. Ale jeszcze zanim zaczniemy, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 500 subskrypcji do wakacji. I co? Lećmy z odcinkiem. Samukai jest jednym z głównych wrogów z odcinków pilotażowych Ninjago, czyli ze samych początków tej serii, czyli dokładnie z roku 2011. W tym materiale będę posługiwał się informacjami niekanonicznymi oraz tymi kanonicznymi. Zaczniemy jakby od przeszłości Samukai'a, czyli o tym, czego nie mogliśmy w ogóle zobaczyć w serialu i będą to informacje niekanoniczne, ale będą tutaj też informacje te właśnie kanoniczne ze serialu, czy też kanonicznych książek. Ale lećmy z odcinkiem. Samukai jako człowiek był potężnym wodzem i miał naprawdę dużo zwolenników. I chociaż jego pragnienie coraz większej ziemi, władzy i bogactwa szybko go pokonało. I pomimo niezliczonych bezwzględnych czynów popełnionych przez niego i jego armię, nie było znanych dezercji ani powstań ze strony wyznawców Samukai'a. Na długo przed wojną z wężonami Samukai opuścił Ninjago przez to, że zhańbił się jako wojownik w bitwie i w rezultacie odrodził się w podziemiu, w którym został królem. Dokładniej dowódcą szkieletów ognia, ale potem z czasem został jakby królem tych podziemi. Samukai wszedł również w konflikt z Wu i Garmadonem, ale został pokonany przez dwóch braci. I po tym jak Garmadon został wygnany do Krainy Cieni, gdy chciał ukraść złote bronie, Samukai szybko chciał go pokonać ze swoimi szkieletami, wyzywając go na pojedynek. Jednak mimo przewidywań Garmadon używa Spinjitzu i pokonuje Samukai'a, potem zakłada hełm i zostaje władcą szkieletów, a Samukai zostaje tylko i wyłącznie jego zastępcą. A to wszystko mogliśmy zobaczyć w jednym z minifilmów, które pojawiły się w roku 2011, mianowicie był to minifilm tytułowany jako Władcy Krainy Cieni. W sezonie drugim Rok Węży Przygoda trwa, dokładnie w odcinku 22, Ostatnia podróż w retrospekcjach. Zobaczyliśmy pewną historię, jak Samukai wraz z Crunchem i Nukalem otruwają doktora Juliena po to, by zmusić go do budowy maszyn bojowych. Z niekanonicznego źródła wiemy, że to był po prostu pomysł Samukai'a, ale do tego czynu Garmadon go zmusił. Samukai otruł doktora Juliena swoim eliksirem, po czym zamknął go w latarni morskiej, by tam przesiedział swoje życie. Powiedział, że jeśli zbuduje te machiny bojowe, będzie mógł potem jeszcze kiedyś zobaczyć swojego syna Zane'a. W magazynie Ninjago w 2020 roku, w magazynie dokładnie ze figurką Richiego, Dostaliśmy komiks, który przedstawiał trochę bardziej historię matki Cole'a. Komiks oczywiście jest niekanoniczny, ale mieliśmy tam wspomnienia, w których mogliśmy się dowiedzieć, że podczas tego, kiedy Samukai otruł doktora Juliana eliksirem, Lily, czyli matka Cole'a, to wszystko podsłuchiwała i wiedziała, co stało się właśnie z doktorem Julienem. Około 10 lat później, właśnie w odcinkach pilotażowych, w pierwszym odcinku pilotażowym tytułowanym jako Tajemnice Ninja, Samukai wraz z armią szkieletów napadają na pewną wioskę, w której znajduje się sklep Cztery Bronie. Mianowicie w poszukiwaniu z mapą do czterech złotych broni, których poszukiwał Garmadon. Samukai wtedy wdaje się też w dwójkę z Kajem oraz Niją, którzy byli właścicielami sklepu. Potem jednak oczywiście Kai z Niją zaczęli przegrywać, a wtedy, kiedy Samukai już miał całkowicie zniszczyć Kaja, pojawił się Sensei Wu. Samukai zaczął z nim walczyć, jednak potem przewrócił ogromny baniak z wodą, a Sensei Wu uratował Kaja. Samukai, wiedząc, że jego szkielety zdobyły mapę do czterech złotych broni, porwał Niję, a potem odjechali. Samukai potem pojawił się w drugim odcinku pilotażowym, czyli Złota Broń, w której to wraz ze szkieletami udali się do Krainy Rozpaczy po to, by znaleźć kosę wstrząsów. Kiedy ninja kradną Samukajowi mapę i zdobywają kosę wstrząsów, ten próbuje ich pokonać wraz ze swoją armią szkieletów, jednak ninja wtedy odkryli Spinjitzu. Samukai potem rozmawiał z Lordem Garmadonem o tym, co się stało, a on powiedział, że wprowadzą ninja jeszcze w jakąś zasadzkę. W trzecim odcinku pilotażowym, czyli Władca Cieni, mogliśmy zobaczyć, jak to ninja chcieli zdobyć nunchako piorunów, czy też shurikeny lodu, a wtedy armia szkieletów ich atakowała. W końcu dochodzi do tego, że Kai widzi Niję, za którą biegnie. Wtedy trafia do świątyni ognia i widzi Niję splątaną łańcuchami i cienia Garmadona. Sensei Wu idzie ratować Kaja, a wtedy Samukai z armią szkieletów wiążą ninja i zabierają im te trzy złote bronie, które oni mieli, po czym uciekają do krainy cieni, a ninja zostawiają na pastwę losu. W czwartym odcinku pilotażowym, czyli Broń Przeznaczenia, Garmadon wyzywa Samukaja na pojedynek z mistrzem Wu. Samukai ma trzy złote bronie, a Sensei Wu tylko jedną, czyli miecz ognia. Razem walczą i mistrz Wu przegrywa walkę z Samukajem. Samukai wtedy podnosi czwartą złotą broń i trzymając cztery złote bronie zaczyna sprzeciwiać się Garmadonowi. Potem nagle unosi się w powietrzu i wybucha, tworząc ogromny portal. I tak niby zakończyła się historia Samukaja, który po prostu zniknął. W sezonie drugim, odcinku 19, tytułowanym jako W złym miejscu o niewłaściwym czasie, mogliśmy zobaczyć Samukaja, bo w tym odcinku ninja cofnęli się w czasie właśnie do odcinków pilotażowych. Jednak tamta historia nie miała żadnego wpływu na dalszą fabułę i Samukaja. Samukaja jednak mogliśmy jeszcze potem zobaczyć w 2016 roku, mianowicie w odcinku specjalnym, czyli Święto Umarłych.
Tam właśnie posąg Samukaja został umieszczony w Muzeum Historii Ninjago, a kiedy Cole przypadkowo otworzył portal do przeklętej krainy, znaczy krainy umarłych, wtedy duchy różnych wrogów ninja się uwolnili, w tym też duch Samukaja. Duch Samukaja opętał tamten oto posąg i uciekł z muzeum. Jednocześnie chciał zemścić się na jednym ninja, tak jak każdy z innych wrogów. Samukai chciał zniszczyć Jaya, bo w sumie tylko Jay mu został. Zaczął walczyć z Jayem z pomocą Kraziego i Frakiała. Kraziego, czyli szkieleta piorunów, oraz Frakiała, szkieleta ognia. Samukai walczył z Jayem na złomowisku jego rodziców, próbując również porwać jego rodziców. Chciał pokonać Jaya po to, by zastąpić jego miejsce w świecie żywych. Jednak zanim mu się to udało, Jay roztrzaskał Samukaja na kawałki, używając swojego nunchako. I potem już słuch o nim na zawsze zaginął. I to w sumie cała historia Samukaja. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Ja byłem Fifi, to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie tu łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, oczywiście ze dzwoneczkiem i wbijcie do osoby, która robiła miniaturkę do tego filmu. Ja byłem Fifi, to tyle, siemka.